Cześć, witajcie. Na samym wstępie chciałbym porozmawiać z wami, dlaczego miałem taką długą przerwę, dlaczego mnie tak długo nie było. Na samym początku założenia kanału wydawałem nawet po 2 filmiki w tygodniu. Chciałem starać się być na bieżąco, udostępniać jak największą ilość materiałów, aby dzielić się w takim czasie rzeczywistym, co się u mnie zmienia, jak idzie budowa do przodu, jakie są pewne rzeczy, jakieś moje przemyślenia, obawy, co mi się podoba, co nie, co bym zmienił. No ale po prostu wybaczcie mi, ponieważ tak dużo się działo. Przez pół roku wspólnie ze swoją żoną dokonaliśmy tego, że obecnie zamieszkaliśmy w naszym wymarzonym domu. Do tego wszystkiego musimy się opiekować synem, który ma teraz 10 miesięcy. I po prostu nie mieliśmy tyle czasu, aby podjąć tak dużą ilość aktywności, jakim jest opieka nad dzieckiem, budowa domu, doglądanie całej budowy, różne negocjacje z nowymi wykonawcami, więc to było po prostu za dużo. Plus obrobianie całego materiału, który był nagrywany na budowie, też zajmowało bardzo dużą ilość czasu, ponieważ nawet, nie wiem, 10-15 minutowy film to była obróbka, renderowanie przez około 2-3 godziny, więc to był dodatkowy czas, który był bardzo cenny w tym okresie, gdy próbowaliśmy jak najszybciej dopiąć budowę domu i tutaj zamieszkać. Więc chciałbym Was przeprosić za to, że tak długo musieliście czekać. Mam nadzieję, że wybaczycie, że będziecie dalej chcieli oglądać moje poczynania. Właśnie wygląda teraz dom już po zakończonej budowie, jak go wykończyliśmy, że chciałbym się z Wami dalej dzielić swoimi przemyśleniami, co wykonałem, jakieś pokazywać Wam tipy dodatkowe. Więc mam nadzieję, że teraz powrócę do normalnego publikowania filmów. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, nadal będziecie tak licznie komentować filmy i że będzie Wam się podobała moja twórczość. Więc takie słowa wyjaśnienia i do zobaczenia w kolejnych filmach, w którym będę Wam przekazywał dawkę wiedzy i różnych nowych pomysłów. Cześć!